Ale powiem ci, za tirem jechałem to.
W dniu dzisiejszym Polski Związek Motorowy zorganizował akcję pod nazwą Patrz w lusterka, motocykliści są wszędzie. Akcja ta została zorganizowana chociażby po to, żeby nasi kierowcy mieli świadomość tego, że też są na drogach motocykliści i oni są takimi samymi użytkownikami drogi jak my. Bardzo często zdarza się, że motocykliści giną w wypadkach drogowych, bo kierowca nie spojrzy w to lusterko właśnie i zajedzie im drogę. Dobór tego miejsca, w którym dzisiaj jesteśmy, nie jest przypadkowy. Ja przypomnę, że w zeszłym roku tutaj niedaleko tego miejsca na wiadukcie zginął młody 27-letni łodzianin. Czekamy na zielone światło, żeby wyjechali.
No dzisiaj robimy akcję Patrz w lusterka, motocykle są wszędzie. Wraz z policją, Czarne Orły robią tą akcję. Wszystkie kluby PRM-owskie zrzeszone robią tą akcję w całej Polsce w dzisiejszym dniu. Promujemy wolną jazdę, bezpieczną jazdę kierowcy, żeby zwracali uwagę na motocykle przede wszystkim. No niestety, niektórzy szybko jeżdżą i w lusterku trzeba spojrzeć dwa razy. Dlatego patrz w lusterka, motocykle są wszędzie. Tak wygląda nasza naklejka, którą będziemy naklejać na samochody z tyłu samochodów. Oczywiście jeśli kierowcy pozwolą sobie nakleić.
Tak, mamy wszystko.
Bardzo
Dziękujemy.
Pan zaglądał w lustereczko.
Ale może wieczorem jakąś kobietę.
Bo się trafi jeszcze.
Daj tą lustereczkę jeszcze. Rozetrzyj.
No. Dobra.
Dziękujemy bardzo.
Drogi.